Kiedy włoskie ceny bolą, a dodatkowo Il Coperto szczypie, mój indonezyjski mąż znalazł ratunek Il Conforto. Indonezyjskie zupki instant prosto z Neapolu.
Po emergencia.
Indonezyjskie makarony? Serio? A wiecie, czym jest Il Coperto? Adzi, wiesz?
Hmm?
Czym jest Il Coperto?
Il coperto to jest
Mhm.
l- kosztuje z umie e, talerz.
To taka dodatkowa włoska opłata za nakrycie stołu i za pieczywo. Jest zawsze doliczana do rachunku, niezależnie od tego, czy zjecie, czy nie zjecie. I kosztuje mniej więcej od jednego do trzech euro za osobę. To teraz powiedzcie szczerze, kogo to zaskoczyło, gdy był we Włoszech?